Ojciec mój wdowiec, co lat parę już sam po świecie chodzi, do drzwi komnaty mej dotarł i tak do mnie rzecze. Szykuj się, synu, w najlepsze szaty odziewać, jako to ucztę wystawną po zmroku czynimy. I tak pełny majestat jego i wuja mego poczciwego do stołu woła, co byśmy wódki poczęli pić co żywo. Po dwóch butelczynach dawno już w niepamięć posłanych, słuch mój wytęża się, gdy ojciec radości przepełnion prawić poczyna o damie swej, która to głowę jemu od tygodni zakręca. Co się we mnie ognie piekielne zagotowały, Pan Bóg jeden wie, gdy takiemu powiadam: ojcze mój miły, zdradzić ci muszę, iż kobieta, co w myślach ci mąci, jak trzecia już owa na stole butelka, nie do ciebie, lecz do skarbca twego wdzięki swe jawi. Wtem jak sto piorunów przez staruszka poczciwego przeszło, z miejsca podniosło i rękę jak młot na mnie opuszczać poczęło. Jam jako atleta nielichy, wyprzedziwszy ruch jego ciosy śmiertelne na korpus, wszcząłem wymierzać. Marne to jednak na nim wrażenie odniosło, gdyż w mig odpowiedzi słane na mym chudym ciele poczułem. Znienacka na kontusz wystawny mnie pojął, co me ramiona okrywa, gdy do panien urodziwych posyłam oblicze, i wszystkie guzichy rychło diabły posłał. Dłużnym jednak pozostać nie byłem, tak też żupan jego szlachetny czerep z łysiną przysłonił w całości i wtem już me pięści nie znały umiaru. I tak ów huragan przez trunek rozpętany pokój na wspak wywracał, aż wuj chłop tęgi rozdzielać nas począł i na miejsca pierwotne przy biesiadzie stawiać.